Zapraszamy Was do świata Koanai, ostatniej legendy. Mówi się, że trzeba być trochę szalonym, żeby mieszkać na Tianari. Co to jednak tak właściwie znaczy szalonym? Mieć bzika na punkcie czczonych tu koni? Nie zważać na niedogodności życia na marginesie świata? Wierzyć w magię i prawdziwość legend opowiadanych od tysięcy lat?
Pomożesz mi zamknąć konie?
Dobra.
Na jednym pastwisku zostały Moro, Lassie, Scholastyka i Bella Notte, a na drugim Pan Zero i szacowna Szelma Szósta.
Czy ty naprawdę zapamiętałeś wszystkie te kretyńskie imiona?
A ty nie?
Szacowna szelma. Czy szósta sugeruje, że przed nią było pięć innych szelm?
Być może. Im dłuższy rodowód, tym każda kolejna coraz bardziej szacowna.
Dobra, to ja wezmę tego szarego, a ty łap czarnego.
Moro, Bella Notte.
No mówię przecież. Mogłem wziąć marchewkę na tego grubasa. Sam by za nią poleciał do stajni.
Nie machaj tym tak, wystraszysz je i nigdy ich nie złapiemy.
Pff, i co im się wielkiego stanie?
Cóż, mogą przeskoczyć przez płot i uciec, zostać ukradzione, połamać sobie nogi, pobić się i pokaleczyć.
Boże, czemu ludzie mają konie? Nie mam żarcia, zjeżdżaj. Głodzili cię w dzieciństwie, czy co?
Teraz zaczęli, jak go zmusili do diety.
Na litość Boga i narodów. Czy ty możesz zachować choć odrobinę kultury? Śmiejesz się jak mewa.
<laughs> Wiem.